Siemanko, z tej strony Kuba. Kubixol123. Dobra. Gdzie najpierw idziemy? Do Aqua. No dobra, do Aqua idziemy. To będzie easy na Aqua. Potem pójdziemy na ten level. No dobra. Co ja? No dobra. To ja pójdę na Aqua. Oto 84 dostajemy. Jak widzicie, jeszcze trochę coś zrobiłem. W shopie mam nic do kupienia. Wszystko wydałem. Mam chyba tylko 29 robuxów. A to się mi chyba na nic nie przyda. No właśnie. Może speed. No dobra. Mogę sobie tak biegać. Ej, to jest OP mega. To jest OP. Ja mogę tak sobie teraz pobiec tam. A szybko biegam. Ciekawe, jak to będzie działać, jak będę duży. Ciekawe, jak to będzie działać. No i słabo. Tak trochę słabo. Ale szybkie przemieszczanie zawsze spoko. Ale chyba dojść z buta. Quantrilion, ale fajnie. Dobra. Pójdziemy na to ciastowe. Dobra. To chyba nie będę dostawać 160 czy tam 200. Chyba 200. No 140. Byłem blisko. To... A to jeszcze 8 minut. To 8 minut akurat jeszcze będzie trwał film. No spoko. O nie, sprzedałem. O nie, przepraszam widzowie. Sprzedałem. Widzimy się, jak już to nadrobię. Dobra, dotarłem tu. To było trudne, no bo co chwilę mnie ludzie zabijali. A wiecie, jak to czasami jest. Ile jeszcze mamy tego? 3 minuty, o Jezus. 3 minuty tylko. Dobra, 4, niecałe 4 minuty mamy. Mityczny. Dobra, dziś. No teraz tylko sobie będziemy tak nabijać. No to... Kurde, trzeba chociaż dobić do 5 minut. O co chodzi z tym? Nie to.
Kispie. Aha, czyli już tu gram razem z prawie 7 godzin. Aha, to mało. Idziemy tu. No, spróbuję na tą babeczkę wejść. Pum, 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 pum. Coś się nie da. Może... O nie. Ghost ma. O nie, zbagowałem się. O nie. Dobra. No do 20 sobie na easy dobijemy. Mam nadzieję. No dobra, dobra, dobra. Dobra, ten film będzie miał 6-7 minut. Około, nie wiem, zobaczymy. 6-7 minut. Dobra. Dobra, zaczekajcie. Zaraz wracam, tylko coś zrobię. Dobra, już jestem. A, to mój kot. I chomik. Czy królik, Jezus. Też mam chomika. Dobra. Jezus, wespnąłem się na tego. Ale jestem pro teraz, się czuję jak pro normalnie. Czuję się jak pro. Przez to, że się tu wspiłem, czuję się jak pro. 30 na pewno będzie. W tym odcinku 20 z 30 wbijemy tych Queenów. Ja to nazywam teraz Queenów. Te syksy. Te X. Ja to nazywam. Jak ja to nazwałem? Six po prostu to nazywam. To jest 6 po angielsku. Ale niech będzie to six. Okej. Ale pod tamtym filmem zrobiłem tylko piosenkę, nic. Jakby co tam niechcący mówiłem, ale to było tylko, że tylko miało było słuchać piosenkę i teraz się zablokowałem. I napisz, jak będzie ten, komentarze będą wolne, to napiszcie. To napiszcie, czy są wolne. Ja jeszcze w ogóle coś zrobię, żeby były jeszcze wolne. To mnie trochę tak denerwuje, że nie są wolne. No dobra.
W tym odcinku coś mówiłem, ale to nie było nic ważnego tylko. I zapomniałem, że lecimy po 100 subów albo 200. Moim marzeniem jest robić live'y. W ogóle, czy można robić ogólnie live'y, czy tylko ten? Od jakiejś liczby subskrybujących. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Jak oczywiście będą włączone, bo czasami są wyłączone. W tamtym odcinku chyba YouTube mi znowu włączył. Dobra. No i 20, no jak dobijemy te 20, to kończymy odcinek i jutro coś, może będzie coś z Fortnite'a. Może będzie. Nie mówię, że nie będzie, nie mówię, że na pewno będzie, ale może coś jutro jeszcze nagram. Filmy się codziennie będą pojawiały od około 20 albo 20:30. Bardziej o 19. Filmy codziennie się będą pojawiały o 13, 20:30. Albo nie wiem. Nie, 9. Filmy po prostu będą codziennie od 10, 13 i o 19:50. Jeśli się spóźnię, to sorry, ale mam dużo spraw na głowie. Już dobiliśmy? Nie, jeszcze nie. Ale ja sobie poczekam. Dobra. Zaraz dobijemy. O, nie, no nie wskoczyłem, no. Już nie jestem parkurowcem. Jak tu wskoczę na tego pączka? No nie, już nie jestem parkurowcem. No, no, no. Jak wskoczę na tego pączka, to będę parkurowcem. Jest. Jestem najlepszy? A no, dobra. Pum. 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 Dobra, to pa. Pamiętajcie o dzwoneczku i subskrypcji, łapeczce w górę kibicowskiej. No, to pa.